Czekamy teraz na... O kurwa, ale będzie unosiło New Hollanda.
No to faktycznie czekamy.
Dobra.
I let sticks and stones give me pain, break my bones. Ain't care what people say, I don't care anymore. Now I got thicker skin, ain't the same, ain't got lows. Now people know my name, know my name.
Będziemy odwalać, nie? Ogólnie, ej, ja mam taką tablicę, ale ja myślałem bardziej, że... O, patrzcie, kurwa, jak ja dzisiaj z tablicą.
Chyba za dużo obornika masz.
Tak, o kurwa.
Wypali wszystko w pizdu w jednym miejscu.
Czekaj, ta bo spoli wszystko.
I'm gonna be as cold as cryo, good on my own, I'm strong indigo. Mode set on defense, let you know I'm never going away, I'm never going to break.
Matix nie nagra dzisiaj nic. Nie, ten filmik Matix nazwiesz Volteno V X Farming, V X, nie wiem, M S A albo Farming F S dwadzieścia dwa, kurwa, nie? I jak robota na gospodarstwie idzie? No nie idzie, no nie idzie. No ja nie, ja pierdolę, ja nie wiem, co mam powiedzieć, panie Stasiu, kurwa, o.
Dum da da dee da, cry, cry.
Kurwa, widzisz mnie?
Dum da da dee da, cry, cry. Dum da da dee da, cold cry. I'm never going away, I'm never going to break.
Pięknie wszystko. O. No tak, tak właśnie New Holland. Panewka jest.
Dum da da dee da, cry, cry. Dum da da dee da, cry, cry. Dum da da dee da, cold cry. I'm never going away, I'm never going to break.
Dawaj, kręcaj kurwa.
Ogólnie te krzesło jeszcze nie robiło helikoptera, więc to jest mega wyjątkowe.
Czekaj, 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 ja włączę muzykę pod to, czekaj, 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 czekaj.
I'm ready for the attacks, I got castles and walls. You know I went from princess to queen on a throne. I got a parachute, I'm not going to fall. They say I'm not the same, not the same. I'm gonna be as cold as cryo, good on my own, I'm strong indigo. Mode set on defense, let you know I'm never going away, I'm never going to break.